Każdego roku tysiące kobiet, mężczyzn i dzieci są zmuszone opuścić swój dom w obawie przed wojną i prześladowaniem. Amnesty International podejmuje działania, żeby zapewnić im bezpieczeństwo i chronić prawa człowieka. Wyślij S M S o treści bezpieczni pod numer cztery siedem osiem siedem i dowiedz się, jak pomóc. Twoja darowizna pomoże zmienić prawo tak, by umożliwiało bezpieczny start rodzinom szukającym schronienia w Polsce i na świecie. Każdy, niezależnie od tego, przed jakimi granicami stoi, ma prawo zmienić w rzeczywistość marzenia o bezpiecznej przyszłości. Również od ciebie zależy, jak zakończy się historia tych, którzy szukają bezpieczeństwa w Polsce. To dzieje się tutaj. To dzieje się teraz. Wyślij S M S o treści bezpieczni pod numer cztery siedem osiem siedem i dowiedz się, jak pomóc.